Proszę nie wywoływać i nie wpychać Polskę do wojny z Rosją. W Ukrainie społeczność nie chce wojny. Chce usunąć Żeleńskiego. Bo to, jak żeśmy się sparzyli, pan tu mi mówi o czasie na dozbrojenie, jak żeśmy się rozbroili, dokładnie, to proszę inne scenariusze przyjąć. I podciąganie tego, co robi Biden na złość, czy jak mu tam z swoją administracją, to wpycha Polskę do wojny z Rosją. W imię czego? W imię czego?
Ale w jaki sposób wpycha Polskę w wojnę?
A proszę pana, co mi to pan będziesz opowiadał niezorientowany?
To proszę wytłumaczyć.
My granatów nie mamy, żeby się obronić, bo wszystko poszło na Ukrainę i jeszcze mało, jeszcze jesteśmy oskarżani, że nie dozbrajamy Ukrainy.
Ale pan pamięta, że za wcześniejszych rządów PSL-u i Platformy Obywatelskiej likwidowaliśmy jednostki na wschodzie.
Pan pozwoli, pan pozwoli dokończyć.
To pana ludzie, nie Prawo i Sprawiedliwość to robiła.
Ale przyjeżdża matka z Ukrainy i ona nie chce wojny, bo nie wyjdzie zięć ani
No niech dokończy minister.